Się czujesz? Jest gorzej niż w więzieniu.
Dobra ta czekolada, słuchajcie, z chile.
Umieram z głodu.
Z chile, kurwa, z chili. Z chile. <laughs> Czekolada z chile. Bo Gothic bez bugów i crashy to nie Gothic. No właśnie. Dobra, uwaga.
Alarm!
Jaki kurwa alarm, geju? Nie ma żadnego alarmu, słuchaj. Alarm to jest, wiesz, no, na dzwonnicy. A do ciebie Pirania kiedyś pisała? Pirania? O Jezu! Nie! O, dobrze. Ojojoj. Ojojoj. No i dupcia. Siema Matu, witam ciebie wariacie. Siema, siema, co tam? Czy do mnie Pirania pisała? Wiesz co? Chodzi ci o Osawę? Kurwa. Gdzie on mi tam poszedł? On już z obozu spierdala. Ja pierdolę, do Beliara poszedł. Beliar, pomóż mnie do obozu dostać się, bo ten gnój z tej kopalni chce mnie dać do szwalni. Chce kopać rudę, kurde. Weź mnie stąd na burdel. Haha. Uruchom grę ponownie. Niestety gra została zawieszona. O Jezu, wszedłem! Wszedłem! Trafił! Juchuj, brawo! Trafił w końcu w dużą dziurę! Co za wariat, jak on to zrobił, tego... Do młodości? O, oda, o, ty, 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 nie, jak to było? Nie, to. Nie kobieta. Czekajcie, bo mnie ziomeczek goni. O, kort!
Psst, poczekaj. Co tu się stało?
Kurwa, ja przed nim uciekałem.
Jak to co?
Nie biłem? <laughs> Co żeś Grzesiu zrobił?
Wysłali za nami pościg. Horda wyszkolonych orkowych wojowników głodnych i
Piękny dialog w wodzie, Gothic do dziś fascynuje. <laughs> Ty. I to jeszcze na widoku. Jak ci nie wstyd? Ty, ile ty tego masz? O już. Jak ci w ogóle nie wstyd, wiesz co? Nie no kurwa, ostatnie uderzenie. Ah.
Już pisałem ostatnio w sklepie, czy...
Wiesz, co ci powiem?
PeQs.
Coś tu się szykuje.
Oto parę sztuk złota. Należą ci się, wariat.
To bardzo miłe z twojej strony.
Dziękuję.
Erwin, dziękuję też za pomoc, jak byłem u ciebie i wszystko zależy od ciebie, wszystko 200 złotych.
Ja pierdolę.
Wiesz, co ci powiem?
PeQs.
Coś tu się szykuje.
Oto parę sztuk złota. Należą ci się, wariat.
To bardzo miłe z twojej strony.
Dziękuję.
Erwin cicho 200 złotych.
Nie, coś tam kurwa było. Ja pierdolę. Co to było? Wojebne. Ja nie... I cicho. Erwin! I nie wierzę w Erwina.
Wiesz, co ci powiem?
PeQs.
Coś tu się szykuje.
Oto parę sztuk złota. Należą ci się, wariat.
To bardzo miłe z twojej strony.
Dziękuję.
Erwin, uśmiechnij się 100 złotych.
Ale to jeszcze wariaty, słuchajcie, nic. Siema Matuś, witam ciebie. To jeszcze nic, patrzcie się wariaty. Mam nawet takie numeracje, prawda, żeby... O. Żeby... Pierdo. Co jest kurwa znowu? Serduszka znowu coś wyszły. Uśmiechnij się. Ty. Jak ja mam się uśmiechnąć, jak ja kurwa jestem w szoku? Ja pierdolę. Ja... Teraz wyjebane mam na wszystko. No nie, no jebnę mu zaraz, no. A żeby ci się kurwa stara w łóżku zesrała. W ogóle, kim grasz w ogóle? No jaka kurwa, no.
No patrz, dostała i mnie atakuje, no. No patrz, zrobi ta pipka unik i już mnie kuwa bije, no. Tego na razie nie będziemy ogarniać, bo on chyba jest sam, słuchajcie, wbijamy do niego. Teraz wejdź na teren orków i idź na maksa w lewo, aż trafisz na obóz myśliwych. Spoko, już tam idę. Koko, koko! Koko, koko! Chodź, koko! Chodź, koko! Koko! Ała, ała, ała. Nie! A było tak pięknie. Prawda? Champion będziesz Jona Gold. Niezły cel donate'ów? No wiesz, kupić mieszkanie 150 tysięcy. <clears throat> To i tak jest dużo. Wariaty, kiedy ja mieszkanie kupię wariaty, to ja pierdolę. Skupię wtedy, kiedy kupa będzie. Albo znajdę dziewczynę, która ma mieszkanie. O, to będzie dobry sposób. Ja się tak powiem, że na krzywy ryj wpierdzielę. Ona mówi do mnie tak: Peksiu, kochasz mnie? Tak, tak, kocham cię, kocham, kocham ciebie jak najbardziej. Tak, tak, tak. A co kochasz najbardziej? Twoje mieszkanie. <laughs> Twoje mieszkanie kocham najbardziej, wiesz. Bardzo ambitny. Znajdziesz kochankę. O, będę miał dziewczynę, narzeczoną, żonę i kochankę. A wszystko będzie opłacała teściowa. Jebany. A! Dobra. Dobra. Tu chodź, ej! Kurwa. Jak już wszyscy, to wszyscy polecimy. Razem zginiemy. Razem żeśmy się nie dali zabić, to żeśmy razem osobno chyba zginęli.
No chodź tu, kurwa, łysy chuju. Nie tam! Ja pierdolę. Za... Brak mi słów na niego. Tak chodził, tak chodził i aż spadł, no. To za ziomuś. Nie wierzę w niego, kurwa.
Na rondzie zjedź czwartym zjazdem.
Na rondzie, czwarty to zjazd. Ja powiem tobie jajami mi klaszcz. <laughs>
Ale tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową trasę. Jedź prosto.
Ej, w ogóle mnie zastanawia nazwa tego miasta.
Trzymaj się lewo.
Gdzie mi pójdziesz? No nie bądź taka.
Wsadź sobie chuja w banana.
<laughs>
<laughs> Co?
Mikołaj.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Jak to było w moim serialu? Nie ucz ojca dzieci robić.
Trzymaj się lewej
Nie ucz dziecka robić ojca.
<laughs>
Co?